Far away from home. Imagination roams. Everybody's wrong. Rewrote the song. Thoughts become action. Tell me what's happening.
Siema, z tej strony Kopamati, zapraszam was do oglądania filmiku o FIFA 15. Zaczynamy mecz z jakimś gościem, który <clears throat> skład ma, jak widać, dobry. No oczywiście powodzenia dla niego, powodzenia dla mnie, dziękuję. Chcę zrobić wielkie widowisko sportowe i mam nadzieję, iż mi się uda.
Ze stolicy Hiszpanii witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szafrański.
Dobra, zaczynamy to spotkanie.
Estadio Vicente Calderón będzie dziś świadkiem znakomitego meczu.
Dobra, skrzydło.
Sergio Busquets, Jerome Boateng, Toni Kroos, Miller. Blisko pole karne, może strzelać. Czy to wykorzysta? Oddaje strzał.
Trzeba było podkręcać.
Widać, że jest załamany nowym niecelnym strzałem.
<clears throat> No, trzeba było by podkręcić.
Błaszczykowski.
Patrz, jak on tu teraz jedzie skrzydłem.
Dobry przechwyt w okolicy pola karnego. Götze. No, nie wyszedł mu ten strzał kompletnie.
Dobra, tak trzeba właśnie próbować.
Stracił równowagę przy uderzeniu.
W końcu trafimy, trzeba strzelić tak jak wtedy tym. Wolandem, I love Polandem, ku czci.
A, poprzeczka! Piłka nadal w grze.
Dobra, to był już jakiś strzał. Jestem naprawdę pod wrażeniem, Müller. Tak właśnie trzeba rozegrać. Cross.
Dobrze, głową oddalił zagrożenie. Będzie strzelał?
Ups. Dobra, nie udało się.
Za moment wznowią.
A już wbiegamy, wbiegamy.
Fabio Concentrao.
Dobra, tutaj cyk.
No bez komentarza.
Właśnie musimy strzelać w ten sposób, bo ja wejście im do bramki wątpię, bo to oni mają mega dobry skład, tylko na razie nie umieją jakoś wyprowadzić ataku i całe szczęście.
Ale znakomicie! No, umiejętnie przejął teraz obrońca.
Teraz mają szansę na kontrę. Trzeba ich trochę przyblokować.
Katastrofalne podanie, łatwa strata. Bardzo łatwo przejął ją rywal.
Aha, dobra. <clears throat> No tak jak mówiłem, Diego Alves na ich bramce.
Pewna i spokojna interwencja bramkarza. Ależ anemiczny był ten strzał.
Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił. Brawo, ładnie odebrał. A teraz Schweinsteiger.
Dobra.
Szaleńczo atakuje obrońca.
Naciskany teraz.
Toni Kroos. Już blisko pola karnego.
No co wy robicie, Kroos? Dobra, trzeba im jednak wejść do tej bramki, bo <clears throat> tak chyba nie damy rady.
Benzema. Jakub Błaszczykowski. Miller.
Schürrle.
Dośrodkowanie do Roberta Lewandowskiego. Jerome Boateng. Uderzenie na bramkę, ale niestety nie.
Wow, ale ładnie zarąbał, to mu trzeba przyznać.
Oderwała się z miejsc.
No, strzał pewny, lecz Dani Alves by to i tak pewnie wyłapał, bo on jest taki zbyt dorobiony, jeżeli chodzi o bramkarstwo. Kurde. What's up?
Fatalne podanie, no i strata. Miller. No, bez wątpienia, wiele obiecuje sobie po jego dzisiejszym występie. Zobaczymy, co nam pokaże.
Ciężko pracuje zawsze na sukces zespołu. Dzięki niemu
No właśnie muszę tak próbować ich zaskoczyć, no bo jakiś cud to ja wątpię w tym meczu, bo ten gościu gra nieźle.
Pomyśl Miller. Czy to wykorzysta? Uderza!
No co on zrobił?
Pudło!
Müller! Skubrze się! Poza tym mi w ogóle sparaliżowało palce i nic nie mogłem kliknąć jakoś.
niewiele mu tu
Takie emocje.
obrony.
Daj, trzy. <laughs> Gol samobójczy! Ale wygrywamy! I to jest fenomenalne!
Rywali w strzelaniu goli. Bramka samobójcza to zawsze boli. No, może być groźnie. Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi.
Dobra, musimy właśnie powstrzymywać ich od takich właśnie akcji. No.
Przejęcie w środku pola teraz mogą zaatakować.
I po co piętką? Po co?
Waran.
Możemy tak łatwo gubić tych naszych obrońców, bo...
Piłka.
Dobrze, Weidenfeller pewnie teraz. Wyłapał to zagranie. Cyk. Hyc. Hyc. Cóż, teraz niepewnie. O. Ładnie, pokazuje się tam.
Spójrzmy na to.
Schürrle. Schürrle.
Znakomicie Skrzydła. Bastian Schweinsteiger.
Ale go przez łopaty przewalił.
A w górę, ale jednak nie ma
Dobra.
Gdyby był minimalnie wyżej, to trafił czysto.
Ale mimo wszystko rzut wolny jest dla nich.
Vela. Blisko pole karne, może strzelać. Dobrze, wygrał to starcie.
O, ładnie teraz wyszedł z tego zwodem.
Uwaga, może być groźnie. Out. Za chwilę rozpoczną
Błaszczykowski, widać polską ligę tutaj.
Fabio Concentrao. Isco.
Griezmann.
Benzema. Toni Kroos. Taka gra obrony to gra na alibi. Czy to wykorzysta?
Dobrze, teraz się zrobiło trochę cieplej. Aha.
Benzema. Czy to wykorzysta?
Uff. Ale ulga. Gościu chciał nas chyba lobować, lecz nie wyszło mu to. I bardzo się z tego powodu cieszę. Nie no, nie z tego, że jest smutny, nie? Ale że mu się nie udało to dośrodkowanie, bo gdyby było to dośrodkowanie, to mogłoby się zrobić trochę nieciekawie. Okej.
I Schweinsteiger.
Teraz pewnie do Błaszczyka. O, teraz... No dobra.
Tylko
Na nasze szczęście koniec pierwszej połowy. <laughs> Rezultat satysfakcjonujący. Po ich samobójczym golu wygrywamy. Golu, przepraszam.
pozostaje mieć nadzieję na lepszą drugą połowę.
No i dobrze, widać, nasi piłkarze trzymają się dobrze. Najbardziej zmęczony jest Schürrle, zwłaszcza tymi moimi akcjami na skrzydle.
Druga połowa spotkania. Ależ walka o piłkę.
Dobra. Dobrze, sprytnie teraz nabił Schweinsteiger.
Robert Lewandowski.
Lecz teraz... Dobrze, mamy rożny, tak? No jak? A dobra. Sędzią się nie będę kłócił.
Luka Modric. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Mija obrońcę.
Co on w ogóle?
Ależ kapitalna interwencja.
Przecież ja X kliknąłem. A, dobra, chyba się coś tam... Nieporozumienie ze strony moich zawodników.
Benzema.
Toni Kroos. Ach, wydawało się, że będzie bramka.
Dobra, takim strzałem go nie zaskoczę, ale jest jakieś zagrożenie, tak?
Piękna obrona. Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
Cyk.
Nie wiem,
Ojej, jej, jej, jej. Centymetry, brawo Schürrle. Aj, teraz szkoda, że mi się nie udało, bo...
Piłka odbita od jednego z piłkarzy wypadła z boiska.
Nasz? Wow. Aha. Spoko. Podchodzi do piłki Boateng.
Jakub Błaszczykowski. Dobry blok i oddalone niebezpieczeństwo. Dobrze próbował, ale stracił. Mario Götze.
Nie zdążył za nim.
Mario Götze. Aj! Szkoda. Ładna akcja teraz. W jego wykonaniu.
Mario Götze. Robert Lewandowski. No uderzając z tej odległości spodziewał się, że zdobędzie bramkę.
Ojej! To przegiął. To jak z moździerza walnął, gdyby nie miał żadnego tego. Gdyby nie miał mapy chyba. Gdyby walił z moździerza, to może by ten strzał uszedł, ale to jest futbol.
No już blisko pole karne. Jest szansa
Brawo, Weidenfeller! Pięknie teraz. Pięknie.
i będzie rzut rożny.
Brawo. Pięknie, po prostu zaskoczyłeś mnie tą interwencją. Myślałem, że już straciliśmy bramkę, a tu jednak nie.
No i piłka wyszła poza pole gry.
No. Dobra, zdarzyli się, ale spokojnie.
Ponownie. Ależ popis umiejętności. Bramkarz będzie mu wdzięczny. Piłka nie znajdzie drogi do bramki.
No dobra, ale chyba tam zawadziło jakiegoś naszego piłkarza.
I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego.
Tak, Owadesa. Dobra.
Ależ złapał.
Brawo.
Uderzenie w stronę bramki. Toni Kroos.
Dobra, Müller na skrzydle rozpędza się. Pięknie. Zdecyduje się na strzał? Dobra.
Chyba nie trafił.
Okej, bo po prostu nikt nie wchodzi, nikt nie zamykał mi pola karnego, więc chciałem tak lekko zaryzykować.
Isco.
Nie wiem, ten gościu się rozgrywa.
Vela. No, blisko do bramki nie jest rzut wolny.
Isko do bramki już blisko. Co, nasza piłka? Co, jego? Jakim w ogóle prawem?
Gdyby posiadanie piłki miało
Brawo! Brawo, Weidenfeller. To w tym meczu są twoje najlepsze na interwencje chyba. Obronisz prawie że wszystko.
Ależ się teraz popisał refleksem.
Brawo. Dokładnie.
Świetnie wyłapał.
Müller. Müller. Gol! Brawa! Proszę państwa. To jest piękna bramka w wykonaniu naszego zawodnika. Müller. Po prostu ten skład mnie coraz bardziej zaskakuje. Po prostu Weidenfeller <clears throat> stoi na środku bramki.
No, mecz staje się jednostronny.
Jakoś ostatnio...
Kolejny gol potwierdzający ich i tak wysoką przewagę. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Dobra.
Oj, na długo na stadionie.
Niech się właśnie tak wkurza, bo tutaj teraz jest nasza przewaga, że my jesteśmy spokojni. I o to chodzi, żeby właśnie, żebyś to my byli na tej dobrej pozycji psychologicznej.
Benzema. Przy piłce Schweinsteiger. Czy to strzela? Broni, ale piłka w grze. Benzema! No chociaż mocno do góry, ale nie ma gola.
Uff. <clears throat> Dobra. On się wkurza, nam się robi ciepło, ale jakoś dajemy radę.
Mats Hummels.
Nie mądrze teraz bardzo, ale dobra.
Kroos. Fatalne podanie, no i strata. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Błaszczykowski powinien dośrodkować. Zawodnik nie może podnieść.
<laughs> I tak bramka chyba by z tego miała wpaść bramka, prawdę mówiąc, bo to nie piłka nożna, kolego. <laughs> Właśnie to jest piłka nożna, kolego.
Benzema. No przejął, ale nie opanował piłki.
Witaj, mniejsza koleżanko.
Pewnie wyłapuje bramkę.
No dobra. Cicho z tą mniejszą koleżanką, bo ona mnie rozprasza.
Ależ jest zmęczony.
Witaj, mniejsza koleżanko.
Najwyraźniej powinien go ktoś zmienić.
Dobra. Koncentracja. Koncentracja i magii rotacja.
Miller. Już wydawało się, że przejęli.
Bo mi teraz jakoś laguje kombi. Gościu włącza lagi Omega Plus.
Dobrze, jest szansa na gola. Oddaje.
Brawo, Weidenfeller, jest. Ratujesz mi już skórę chyba z 15 raz, ale naprawdę, występ w tym meczu fenomenalny.
Zagrać coś specjalnego.
Brawo, zdecydowanie.
Dobrze. Daleko teraz.
Świetnie wybił tę piłkę. Bramkarz i partnerzy są mu wdzięczni.
Nie.
Niestety piłka poszybowała.
Nie, nie, nie. Tak tego nie zrobisz. Będzie zabawa, będzie się działo, znów będzie nocy brakowało, będzie radośnie, znów przetańczymy.
Ach, wydawało się, że straci równowagę w tym starciu, ale jednak nie poważnie. Ale zachował zimną krew do końca.
Dobra. Ale ogólnie mecz bardzo udany, Weidenfeller pokazał klasę.
Koniec meczu. 0.
Wszedł w siatkę z radości.
Wygrana.
Dobra, no radość jest, piłkarze się cieszą, kibice szaleją.
Przede wszystkim najważniejsze, że do swojego konta punkty.
Naprawdę, mecz przepiękny. Uważam, <laughs> ja osobiście... Tak. Ten strzał pozostawił wiele do życzenia, lecz wygrywamy. Ocena meczowa, najlepszy był Weidenfeller. Bramki Müller jedna, gole samobójcze nikt. Co nie można powiedzieć o nich. Asysty. Weidenfeller miał jedną asystę, strzały celne, Müller najwięcej. Celne podania, Schweinsteiger, udane dryblingi, Müller, no w końcu go coś widać. Udane dośrodkowania Schürrle, udane odbiory Hummels, udane obronione strzały 8 Weidenfeller, ale to nie były takie szmaty co ostatnim razem. Kondycja, no kondycja im bardzo spadła, bo naprawdę ten mecz był piękny. No. I oczywiście stosowna nagroda za niego jest, tak. I 6 punktów w nowym sezonie. To jest coś, co daje mi siłę, żeby grać dalej. <clears throat> Ogólnie, no, 3 mecze wygrane, reszta przegranych. No właśnie, ja myślę, że Kuba Błaszczykowski odegrał dość sporą rolę w tym naszym spotkaniu. Tylko dlaczego ja nie mam żadnego menadżera?
<laughs> Ribbentrop Mołotow, dobra. Ja się z wami żegnam. Dzisiaj nie ma... Dobra, chociaż jedną paczkę można otworzyć. <laughs> Zawsze się skuszę na jakiś malutki pack opening. Ile mam 5000, to sobie otworzę. Nie, otworzę stąd za 25. Co tam, nie będę sobie żałował. Może się trafi ten Neymar. Neymar, Neymar. Dobra. A jakby się trafił Bale, no to co byś zrobił? Sprzedałbym go. <laughs> Nie, na Quixel, wiesz, za 1000. O, wywalili paczki promocyjne. A to szkoda. No szkoda, nie. Dobra, czy będzie jakiś dobry piłkarz? Otwieramy dwie paczki, pa. Dobra, jakiś syf. Chodź, chodź do mnie, kobieto. Będziesz trenować moich zawodników. Pod jakimś tam kątem, pewnie psychicznym w ogóle. Turcja też to są w sumie fajne. A sprzedaż wszystkich kart. Cyk. Okej. I ostatnia paczka, żeby tak nie było wam nudno. Z Edenem Hazardem i opening. Tito. Tito, to jakiś brzydal jest w ogóle, nie? Jezus Maria, ten taki no koślawy nos, no w ogóle przestraszyłem się tego gościa. Okej. Otworzymy jeszcze jedną, bo musi mi się trafić coś dobrego. Dobra. Ja sobie tam monet nie żałuję, bo jeżeli coś dobrego trafi mi się, będzie fajnie. Nic nie ma fajnego. Spachić. Dobra. Dobra, to ja już się z wami żegnam. Tutaj to pozbieram te karty, co tutaj mam. Te oczywiście, które chcę mieć. No i co tam, mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Zostawcie lajka. No i cześć.
Yeah, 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 yo. Yeah.